Dla mnie wzorem samego pisania, to znaczy stylistyki, był sposób, jaki grono koleżanek szkolnych, to znaczy koleżanki mojej mamy i ciotki Hłaskowej, które robiły maturę no, sporo przed wojną, no, gdzieś tak przed trzydziestym rokiem, szósty, nie, po trzydziestym już, ale bardzo, nie, nie, przed, przed, przepraszam, to ja właśnie, w każdym razie one pisały do siebie do końca życia listy. Nie es em esy, nie maile, tylko normalne listy jak trzeba. Jeszcze kaligrafii wtedy uczono, śliczne, czytelnie napisane. I te listy były opowiadaniem o tym, co się zdarzyło, co przeżyły, co widziały, o czym myślały, jaką książkę czytały. To było naprawdę przepięknie napisane. Po prostu zwyczajnie, czytelnie i klarownie, doskonałą, zwięzłą polszczyzną. Natomiast jak pisałem, tak jak pewnym szkieletem było uporządkowanie kalendarium, czyli uporządkowanie następstwa faktów, bo wskutek pewnego zamieszania informacyjnego i dokumentacyjnego, na przykład do końca nie było wiadomo, znaczy do pewnego momentu nie było wiadomo, ile razy Marek na przykład był w Izraelu, bo on ciągle opisywał, że zaraz przyjadę, a może przyjadę, potem ktoś napisał, że był ze cztery razy i tak dalej, i tak dalej. W rodzinie Marek grał rolę tego właśnie, był uznawany za tego nieznośnego chłopaka, nieznośne dziecko. Ja przez kontrast no niestety byłem, znaczy grałem rolę tego grzecznego chłopczyka, prawda, którego się stawiało Markowi za przykład. To, że mnie nie znienawidził wtedy, to, ale już potem w kolejnej korespondencji jest któryś piękny list Marka do matki, w której odpowiedź na jakieś kolejne wyrzuty. To już był chyba list, z, korespondencja z Ameryką, gdzie Marek pisze, no daj mi już, przestań mi zarzucać, masz swojego cudownego Andrzeja, swoją Zytę, swoją Teresę, ty idź do nich ze swoimi kłopotami. Czyli potencjalny taki tego typu jakiś konflikt był. Natomiast potem, prawda, przy pisaniu to, to tak jak mówiłem, ja, ja brałem stronę Marka, a nie jego matki. To musiałem się przestawić, bo ja sobie zdałem sprawę, że po prostu, że on był chłopakiem, dzieckiem nieszczęśliwym przez to, że był niezrozumiany przez własną rodzinę i we własnej rodzinie nie miał wsparcia. Najłatwiej jest powiedzieć, jesteś nieznośny, idź sobie. Tu może powiem, bo ja tego nie ukrywam w tej chwili, bo jakbym pisał kolejną wersję te, tej biografii, to bym jeszcze wprowadził właśnie te sprawy, jeszcze ostrzej bym postawił pewne sprawy. Dochodzę, no może jest to trudno powiedzieć o własnej ciotce, bo to jest najbliższa rodzina. Yy, po prostu matka Marka Hłasko była niedojrzała do macierzyństwa w momencie podjęcia tej decyzji. Po prostu. Nie, nie umiała się w odpowiedni sposób zająć. Jest to bolesne, jest to przykre, ale to jest prawda. W moim przekonaniu właśnie całkowita prawda.